Introligatornia powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, dlatego w tym roku świętujemy stulecie firmy. Założył ją mój dziadek Bronisław. Jak odkopaliśmy pierwszą księgę inwentarzową, pierwszy zapis jest z pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Dlatego tą datę przyjmujemy jako powstanie firmy. Firma powstała w Poznaniu. Pierwszym adresem takim historycznym to jest ulica Jezuicka, obecnie Świętosławska. Następnie firma przeniosła się na ulicę Wroniecką. W międzyczasie zahaczając o ulicę, uciekła mi w tej chwili jej historyczna nazwa, w tej chwili jest to dwudziestego trzeciego lutego. Następnie Wroniecka, następnie chwilę Masztalarska, Gołębia i obecnie Ślusarska. Cały czas krążymy wokół Starego Miasta. Trwanie w tym miejscu, trwanie w Poznaniu przez sto lat jako firma jest najlepszym dowodem na to, jak jesteśmy wrośnięci w tkankę miasta, w tkankę kultury tego miasta. Był czas, że Introligatornia Lewandowski była synonimem w ogóle pracowni introligatorskiej w Poznaniu. Jeśli ktokolwiek pytał gdzieś na mieście, gdzie jest introligatornia, każdy w pierwszym wyborze wymieniał introligatornię przy ulicy Wronieckiej. W Poznaniu był kiedyś bardzo mocny ośrodek, bardzo silny ośrodek takiej sztuki poligraficznej, nie tylko introligatorskiej, ale też było wiele pracowni drukarskich. Tylko na przykładzie introligatorstwa, tylko na przykładzie Poznania mogę Pani powiedzieć, że w momencie, kiedy ja wchodziłem w zawód trzydzieści kilka lat temu, było w Poznaniu zarejestrowanych dwieście pracowni, które gdzieś w nazwie, gdzieś w szyldzie miało nazwę introligatornia. A w tej chwili są dwie, może trzy pracownie introligatorskie. Sukcesja w każdej firmie jest niezwykle trudna, bez względu na jej wielkość czy długość trwania firmy. A u nas to było jakoś tak zupełnie proste. Dziadek założył firmę, wykształcił trzech swoich synów jako introligatorów, między innymi mojego ojca. I to oni przejęli po nim firmę w momencie, jak, jak ją i rozwinął, i w momencie jego śmierci zastąpili jego u steru tej firmy. Każdy z tych synów próbował wykształcić dalsze pokolenie. Jeden z braci mojego ojca, najstarszy z nich, Tadeusz, też miał syna, też został introligatorem. Mój ojciec miał mnie i nie pozostawił mi specjalnie innego wyboru, jak tylko pozostanie czy wybór tej drogi bycia introligatorem. Także w kolejnym pokoleniu, w tym trzecim pokoleniu było nas dwóch. Niestety Marek już nie żyje. Jakiś czas wspólnie prowadziliśmy firmę. W tej chwili firmę prowadzę ja wraz z moim synem, czyli udało mi się do zawodu zaprosić czwarte pokolenie. Czy dalej się uda? No, tego jeszcze nie wiem.
Wtedy byliście na Świętosławskiej?
Jezuicka kozia wtedy, znaczy nie, pewnie
Pracowanie w takiej firmie z taką długoletnią tradycją rodzinną jest moim zdaniem ciekawe z tego względu, że niesiemy ze sobą historię i wartości, które tak, tak naprawdę nas definiują. Jesteśmy tą firmą dlatego, że ona tyle trwa, a nie dlatego, że coś zaczęliśmy tworzyć od, od, od pięciu minut, więc no, dla mnie to jest bardzo istotne i, i, i takie fajne. Często jak opowiadam właśnie ludziom, czym się zajmuję, na początku jest wielki znak zapytania, później mówię po prostu, że to jest osoba, która oprawia książki. I myślę, że w tych słowach jest pełna definicja, czym jest introligatorstwo. Dlatego, że książka jest, forma sama książki nie zmienia się. No wiadomo, teraz na przykład książka została wynaleziona na nowo pod formą e-booka, ale tak naprawdę tradycyjna książka jest ciągle taka sama i tak samo się ją oprawia. Zmienia się technologia, zmieniają się formy na przykład projektowe, bo obe kiedyś tak naprawdę książki, jeżeli mówiliśmy o oprawie, o wykonywaniu tłoków na okładkach, polegało to na rysowaniu, rytowaniu, obróbce metalu i tak dalej. Dzisiaj odbywa się to za pomocą programów graficznych, za pomocą projektowania w wektorach. Projekt karty menu narodził się w ogóle w momencie, jak ja przyszedłem, bo tak naprawdę była to niewykorzystana luka, którą gdzieś była w tej firmie. Przyszedłem i, i, i mój ojciec powiedział do mnie, że to jest rzecz, którą się możesz zająć, rób jak uważasz. Przyjemne jest to, że teraz gdziekolwiek znajduję się w Polsce, tak naprawdę mówię, o tu jest nasze karty, o tu są nasze karty, tu są nasze karty. Tak naprawdę to jest takie budujące, że, że, że już ta mapa takich miejsc, gdzie nasze produkty są obecne, jest już taka dość, dość gęsta. I też te zaufanie klientów, którzy wracają do nas z kolejnymi realizacjami, z ponawianiem zamówień, to jest zawsze, tak uważam, fajne realizacyjnie. Najistotniejsze w tworzeniu rzemiosła jest dla mnie możliwość budowy czegoś fajnego, a będącego zakorzenionym w tradycji. Chodzi o to, że przez te wszystkie lata prowadzenia introligatorni zmieniały się czasy. Znaleźliśmy się dzisiaj w tym punkcie, w którym jesteśmy i tak naprawdę nie wiem, czy w firmie się lepiej wiodło przez te wszystkie lata wcześniejsze.
Każdy z ludzi, którzy wykonują w tej chwili zawody rzemieślnicze, musi być bardziej artystą niż rzemieślnikiem. Chociaż w byciu rzemieślnikiem nie ma absolutnie nic złego, bo tylko i wyłącznie dobry warsztat rzemieślniczy daje podstawy temu, żeby sięgnąć wyżej. Najlepszą receptą w, chyba w każdym zawodzie jest klasyczna metoda uczeń i mistrz. Ta relacja mistrz-uczeń jest najlepszym sposobem na, na nauczenie się szczególnie zawodów, które wymagają praktyki, gdzie ten clue jest warsztatowość tego zawodu.
Tak jest w przypadku rzemiosł artystycznych, tak jest w przypadku też introligatorstwa. Coraz częściej introligator kojarzy nam się z punktem ksero, który oferuje natychmiastowe oprawy pracy dyplomowej. A gdyby przeciętnego człowieka spytać o introligatora, czym się introligator zajmuje, już nie wie. Introligator jest opiekunem książek. Ja w jednym z wywiadów i też na swojej stronie internetowej definiuję ten zawód, szczególnie część tego zawodu, którą ja wykonuję, jako lekarz książek. Bo w pracowni, którą prowadzę, leczy się wiele książek. Książek i tych bardzo cennych z punktu widzenia wartości antykwarycznej, sprzedawalności na aukcjach, ale też leczymy bardzo dużo książek, które tak naprawdę są cenne tylko dla jego właścicieli. Wiele pamiątek rodzinnych, wiele książek związanych z historią wielu rodzin. My je naprawiamy, też często ratujemy same strony, które są zagrzybione, podarte. Przywracamy spójność kartek poprzez zszycie tych książek. Wykonujemy do nich nowe okładki albo ratujemy stare okładki. Po części, tak jak mówię, prowadzimy lecznicę dla książek. Głównie jest po to, żeby książkę rozsypaną, książkę ponownie spoić w całość. To jest jedna z części zawodu introligatora. Oczywiście wykonujemy też oprawy artystyczne do nowych książek. Książka składa się z papierowych kart, które powinny być zeszyte i do tego zrobiona okładka, która pełni funkcję zarówno ochronną, jak i ozdobną książki. Wydaje mi się, że książki w tej chwili, książka papierowa, taka klasyczna, kodeksowa książka przeżywa absolutny renesans. Przeżywa ten renesans paradoksalnie też ze względu na pandemię.